In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done. Put to rest what you thought of me while I clean this slate with the hands of uncertainty. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done. For what I've done, I start again, and whatever pain may come, today this ends. I'm forgiving what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what I've done.
What I've done. Forgiving what I've done.
Połączenie się bliskich sobie osób w jedną rodzinę, którą zakładają zawierając małżeństwo, to jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu człowieka. Zawarcie małżeństwa to również wydarzenie społeczne. Tworzy się nowa rodzina, która zgodnie z konstytucją znajduje się pod opieką i ochroną Rzeczpospolitej Polskiej. Z chwilą zawarcia małżeństwa rozpoczyna się nowy okres w życiu małżonków. Powstają nowe prawa i nowe obowiązki. Kodeks rodzinny stanowi, że mąż i żona mają równe prawa i równe obowiązki w małżeństwie. Obowiązani są do wspólnego pożycia, wierności i wzajemnej pomocy oraz do wspólnego działania dla dobra rodziny, którą przez swój związek zakładają. Zawarcie małżeństwa polega na tym, że kobieta i mężczyzna wyrażają swoją wolę zawarcia małżeństwa przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego w obecności świadków przez złożenie zgodnych oświadczeń. A zatem pani Małgorzato Pachołek i panie Grzegorzu Aleksiejuk, czy jesteście zdecydowani w dniu dzisiejszym takie oświadczenia złożyć?
Tak.
Dziękuję. Wszystkich Państwa proszę o powstanie. Świadomy praw i obowiązków
Świadomy praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w związek małżeński
z Małgorzatą Pachołek
z Małgorzatą Pachołek
i przyrzekam,
i przyrzekam,
że uczynię wszystko,
że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
było zgodne, szczęśliwe i trwałe. Dziękuję panu, teraz pani. Świadoma praw i obowiązków
Świadoma praw i obowiązków
wynikających z założenia rodziny,
wynikających z założenia rodziny,
uroczyście oświadczam,
uroczyście oświadczam,
że wstępuję w związek małżeński
że wstępuję w, zwiąże- w związek małżeński
z Grzegorzem Aleksiejukiem
Z Grzegorzem Aleksiejukiem.
I przyrzekam,
I przyrzekam,
że uczynię wszystko,
że uczynię wszystko,
aby nasze małżeństwo
aby nasze małżeństwo
było zgodne,
było zgodne, szczęśliwe i trwałe.
szczęśliwe i trwałe. Dziękuję Państwu. Państwo świadkowie, treść złożonych oświadczeń słyszeliście?
Tak.
Dziękuję. A teraz, proszę Państwa, proszę o wypowiedzenie się w sprawie nazwisk.
Yy, Aleksiejuk.
Przyjmuję nazwisko męża.
Tak.
Proszę. Przyjmuję nazwisko.
Przyjmuję nazwisko męża.
Dziękuję. Proszę Państwa, na skutek zgodnych oświadczeń woli obu stron złożonych przede mną w obecności świadków uroczyście ogłaszam, że związek małżeński między Małgorzatą Pachołek a Grzegorzem Aleksiejukiem został w dniu dzisiejszym zawarty. Od tej chwili jesteście Państwo żoną i mężem. Symbolem zawartego małżeństwa są te obrączki, które teraz proszę wymienić. Teraz Pani założy obrączkę Panu. Proszę Państwa, dowodem zawartego małżeństwa jest akt małżeństwa sporządzony w Księdze Stanu Cywilnego, który teraz wspólnie podpiszemy. Proszę Państwa, nowożeńcy, zapraszam.
W jednej linii?
Czy nie, na piersi, ale druga jest męża. Jeszcze raz. Oświadczenie o tym, że przyjęła Pani nazwisko męża. Drodzy Małżonkowie, proszę przyjąć moje życzenia. Życzę Państwu, by w założonej dzisiaj rodzinie każde z Was znalazło pełnię swojego szczęścia i to zarówno osobistego, jak i rodzinnego, by wreszcie by marzenia, nadzieje i oczekiwania, które przecież wiążecie z całym przyszłym wspólnym już życiem, spełniły się. Wszystkiego dobrego. Państwu dziękuję za udział. Całość dokumentów, które dzisiejsze zdarzenie potwierdzają, to są trzy odpisy aktu małżeństwa. No i pisemne gratulacje z dzisiejszej okazji otrzymujecie Państwo od samego Tadeusza Truskolaskiego, prezydenta Białegostoku. Całość wręczę Panu. Państwa zapraszam do wzajemnego złożenia sobie życzeń. Zapraszam świadków, zapraszam gości.
I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on.
I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever need 'em again someday. I've been setting aside time to clear a little space in the corners of my mind.
All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. Oh, I've been watching, but the stars refuse to shine. I've been searching, but I just don't see the signs. I know that it's out there. There's gotta be something for my soul somewhere.
I've been looking for someone to shed some light, not somebody just to get me through the night. I could use some direction, and I'm open to your suggestions.
All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. And if I open my heart again, I guess I'm hoping you'll be there for me in the end.
Oh, oh, oh. There are moments when I don't know if it's real or if anybody feels the way I feel. I need inspiration, not just another negotiation. All I wanna do is find a way back into love. I can't make it through without a way back into love. And if I open my heart to you, I'm hoping you'll show me what to do. And if you help me to start again, you know that I'll be there for you in the end. Oh, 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 oh.
Witamy was chlebem i solą, żeby wam tego w życiu nie zabrakło.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze.